Ale słońce, zaraz nie widzę, co nagrywam. Jedziemy właśnie z siostrą, nie, nic nie widzę. Jesteśmy po zakupach i słuchajcie, przepadłyśmy z siostrą tyle pięknych, świątecznych rzeczy i dekoracji, i ubrań w T K Maxie. Teraz jeszcze na sam koniec dorwałam dwa piękne zestawy dla Amelki na święta, co prawda na przyszły rok, i mam nadzieję, że będą dobre. Yy, dlatego, że tak wzięłam rozmiar, na chybił trafił. Yy, kawkę sobie pijemy, kupiliśmy sobie w ogóle yy, już yy, świąteczne, bo to jest yy, gingerbread. Mm, jest pyszna, także polecam. Mieliśmy na Pumpkin Spice, ale na Pumpkin Spice byłyśmy ostatnio w Dreśnie, jak siostra była u mnie, więc mówimy ok, później możemy nie mieć czasu już na taką typowo świąteczną, więc pijemy dzisiaj. Pochodziłyśmy po sklepach, obkupiłyśmy się, na pewno wam później pokażę moje rzeczy, co kupiłam. E, I teraz jeszcze jedziemy do Carrefoura, ja muszę wejść jeszcze do apteki, bo Amelka ząbkuje, idą jej dwie jedynki do góry, nie wiem, czy wspominałam. I mamy lekką masakrę, także muszę jej kupić um, sprawdzone leki. No i tak, już właśnie wracamy pomału, także był dzisiaj taki dzień wychodny dla mamy.
Robię Wam haul zakupowy w takiej wersji, bo będzie mi lepiej to pokazać. Więc zaczynamy. To jest w T K, w T K Maxie. Jak to zobaczyłam, to nie mogłam się oprzeć. Więc wzięłam Amelii, co prawda większy rozmiar, <laughs> więc myślę, że to po prostu zahaczy na przyszły rok, ale w sumie na ten rok już stylizację ma. Yy, więc i tak by tego nie wynosiła. Na przyszły jak znalazł, więc to jest taka sukienka. Chciała, żebym miała tą sukienkę, więc w sumie na przyszły rok może być dobre, bo niby to jest tunika do spodni. I do tego jest taka opaseczka. Drugi zestaw to taki sweterek z taką spódniczką. I do tego są spineczki. Następnie Sinsay. Wzięłam taką poszewkę i ona ma baterię i świeci. Jeszcze nie patrzyłam, ale trzeba włożyć baterię i świeci. Skarpetki dla Amelii czerwone i takie białe yy, i wlaski Candy K też gdzieś, o. Zwykły czarny pasek. Teraz mamy Action, taki kubek do pomalowania, świąteczny, zamykany. Dwie miseczki na e, przylepiec i dwie pary sztućce, dwa zestawy, jeden do Polski, jeden do Niemiec. I nigdy tego nie jadłam, zawsze chciałam spróbować. Takie karmelki na herbatę to się kładzie i się, czy tam kawę i się robią mięciutkie. I Carrefour mamy dwie książeczki, tu jest z okienkami, a to jest taka wodna kolorowanka świąteczna. I moje ulubione z Wedla torcik wedlowski. I to na tyle. No, dzisiaj słuchajcie, nie wyglądam najlepiej. I to chyba standardowe nagrywki z Polski, z kuchni. Um, dopiero teraz Amelia usnęła, a już jest godzina za piętnaście dziewiąta i słuchajcie, jestem wyczerpana. Już odliczam dni, aż Kuba przyjedzie, bo naprawdę powiem Wam, jest ciężko. Tak jak mówiłam, wychodzą mi dwie dwójki. Ja sobie właśnie robię herbatę, bo nie wiem, czy mnie coś standardowo nie łapie, także herbatkę. Mam imbir, mam cytrynkę też gdzieś, miodzik też mam i będziemy robić taką herbatkę z cytrynką, z miodzikiem. Dzisiaj byliśmy załatwiać ciasta na, na roczek i chrzest Amelki i wybraliśmy cztery rodzaje, bo deserki i tort robi mi siostra, więc cztery rodzaje ciasta i będzie to standardowo sernik, Będzie też ciasto z galaretką, takie przekładane z takim musem żurawiny. Będzie takie z orzechem, takie na spodzie brownie i będzie trzybit. Więc takie ciasta wybraliśmy. Wydaje mi się, że fajne, cztery rodzaje. Jeden jest na ciemnym biszkopcie, jeden jest na jasnym biszkopcie, no i jeden jest z galaretką i jeden sernik, więc dla każdego coś dobrego, do tego tort i deserki. Będą też cztery rodzaje deserków. No i super. I załatwione to mamy odhaczone, więc został nam tylko ksiądz do załatwienia, ale to jak Kuba przyjedzie, jak Kuba przyjedzie, też będziemy mieć dzień latany. A teraz słuchajcie, chcę Wam się pochwalić kolejną rzeczą świąteczną i będzie to piękna kokarda. Ja te vlogi nagrywam z opóźnieniem dużym. Montuję, bo w sumie nagrywać to ja mam czas, ale gorzej z montowaniem. Kokarda piękna z Dino za dwadzieścia pięć złotych, welurowa. I już Wam zdradzę, że ona wyląduje u mnie na czubku choinki. Za chwilę Was gdzieś tu postawię i Wam pójdę po nią. Idę. Dobra, jestem. I zobaczcie, jaka piękna, duża, taka porządna, jest taka bardzo sztywna kokarda. O, wygląda tak. Słuchajcie, nie zwracajcie na bałagan, ja dopiero będę wszystko ogarniać, więc trochę tutaj bałaganu jest. Ja się będę montować, ogarniać i no, sprzątać i pić herbatkę. Taka piękna kokardeczka. Chyba mam znowu upierdzielony statyw za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Piękne. No, na czubek idealne. Dobra. To tyle, co Wam chciałam pokazać. Staram się Wam nagrywać. Jeszcze Wam mogę się pochwalić, jakie fajne radio sobie kupiłam. Czekajcie. Takie, marzyło mi się takie radio retro. I zamówiłam takie z marki Savio. No, jakby ktoś pytał mnie, taki macie haul zakupowy. Ostatnio tutaj tu same haule y, zakupowe. No ale tak w Polsce przyjeżdżam, to się dzieje. Yy, idę za chwilę odnieść sobie tą kokardę, żeby mi się nie ten, nie, nie, nie pobrudziła. A ja mam tutaj przed sobą laptopa, zabieram się za montowanie. No i zobaczę, ile materiału mi wyszło. Jeszcze muszę zgrać z telefonu. Aha, miałam wziąć kabel do U S B do telefonu, żeby zgrać. Radyjko. I jutro jakie plany? Jutro idziemy z Amelą po paczki, pójdziemy na spacer, więc zabiorę Was w końcu ze sobą.
I TikToka może też. <laughs> Zabiorę was ze sobą. Bym chciała aparat wziąć, żeby aparatem ponagrywać, bo telefonem to, to wiecie. I jak Amela pozwoli, to pójdziemy na jakiś spacer, bo ostatnio wózek chyba też ją trochę parzy, mimo że siedzi przodem. No więc takie mam ostatnio ciężkie te dni. No więc zobaczymy, jak się będzie dało, to pójdziemy na spacer, jak nie, to pewnie tylko odbierzemy paczki i przyjdziemy z powrotem, więc będzie szybki spacer jak ostatnio, mimo że wzięłam chrupki, to nie dała się przekupić. No i taki jutro chyba dzień luźny, nie mam nic, aby muszę właśnie odebrać paczki, pójdziemy na spacerek, ma być trzynaście stopni, więc w miarę ciepło. No i zabiorę Was ze mną na spacerek. Tak jak w lato to było, że zabierałam Was na spacerki, pójdziemy jutro, zobaczymy, jak okolica wygląda jesienią. I wyszłyśmy na spacer, tak jak mówiłam, zabieram Was ze sobą. Zobaczymy na jak długo. Nie wiem, macie Amelę. I idziemy najpierw do paczkomatu odebrać i wysłać jedną paczkę z Vinted. Udało mi się sprzedać podgrzewacz taki do auta z Linoleo, Lionelo. Także idziemy go wysłać, odbierzemy paczuszki, chyba już nawet trzy. I pochodzimy ile się będzie dało i będziemy szły do domu, bo Amela nie lubi spacerków ostatnio. Więc tak. Spakujemy wszystkie paczuszki teraz. Idziemy dalej na spacerek? Bo ci but tutaj spadł. Żebyś butów nie pogubiła. Pięknie. Huciu. Super. No. O.
Im mniej pokręcę, tym jest lepszy.
To na baterię i na prąd, nie?
Tak. Czaj coffee, czekolada z cynamon, to jest kawa świąteczna i miodowy piernik. Super. Dostawa kawy, patrz.
Idziemy na my?
Hmm?
Idziemy, bo trzydzieści. Sprawdzasz?
Amelka kawki sprawdza. Bo kawy sobie zamówiłam. <laughs> Mata wodna na topie teraz, tak?
Jakby ktoś się pytał, jak nam się sprawdza mata wodna w wieku, no już prawie jedenaście miesięcy, no już jedenaście miesięcy można powiedzieć. Super nam się sprawdza. Super. I taki mamy bałagan. I się bawimy. Tak? Bawi się i tak mamy piękną bluzę. Do mamy chcę ogło- I mamy świąteczne zamówienie z Homli. Pozwólcie, że nie będę się wam pokazywać, bo dzisiaj jestem bez makijażu i taka sobota. Amelia mnie przeczochrała. I tego otwieram. Będziemy sobie otwierać, yy, patrzeć, yy, co tam mam. I uwaga, wam pokazuję. I pierwsze, co to domówiłam sobie dwie te szklanki, co już mam, co widzieliście historię, że mi się jakby połączyły wszystkie i mm, domówiłam, żeby mieć komplet. I w sumie teraz mam dziewięć, a powinna mieć osiem. Ale dlatego, że jeden dziad mi się, będąc złączony, prawie całą rękę stracił i mnie to gryzło w oczy. Więc mam dziewięć, ale chyba na razie wstawię dziewięć. Jak tamten będzie się zdzierał, to wywalę i będę mieć, tak? I kolejna rzecz. Uwaga, zamówiłam kubki świąteczne takie. One są jakby z tej samej serii, to są te same, yy, tylko mają jakby, wiecie, o, yy, inne yy, napisy. No. Więc są piękne i patrzcie, one kosztowały trzydzieści trzy złote, a te dwadzieścia trzy. I mega mi się te podobają yy, kubeczki. Super. Także mamy takie kubeczki, bo ogólnie będziecie jeszcze mieć haul świąteczny z Sinsay, ale te cztery rzeczy to Wam pokażę już teraz. Mm. Jeszcze jedna paczka. Otwieram i Wam pokazuję. I proszę bardzo, bombeczka kropka p l. Jak pięknie zapakowane na prezent. Mm. Zobaczcie. Jakub I tu mamy Karolina. Kto pamięta w tamtym roku historię, że zamówiłam bombkę dla Amelii? Yy, I tak w sumie poznaliście imię naszej córeczki poprzez bombkę. A nasze, które dostaliśmy rok wcześniej od mojej siostry, się zbiły w drobny mak. Mm, więc ym, kto pamięta, oglądał vlogmasy z tamtego roku, to pamięta. I postanowiłam zamówić nam te same od tego samego producenta, żeby mieć pewność, że będą wielkościowo i tak dalej identyczne. I mamy Jakub i Karolina. Piękne. I będzie Amelka i mamy trzy. I przez to zamówiłam w takich opakowaniach, po prostu te opakowania zostawiam, żeby w tych opakowaniach były i się nie pobiły, bo tamte w sumie były owinięte w papier i widocznie to nie wystarczyło. Dobra, no i to na tyle z mojego haulu zakupowego. O, i proszę, jak będziecie chcieli sobie zamówić też bombkę z imieniem na bombeczka kropka p l, to macie minus pięć procent na hasło brokatek dwa tysiące dwadzieścia pięć, bo ja już nie będę zamawiać, więc nie wiem, czy to jest jeden kod, czy więcej, więc kto pierwszy, ten lepszy.